Witajcie, w tym filmie poinformuję Was o nowościach w GTA Online i powiem Wam na samym starcie, że mamy super tydzień. Oczywiście pod względem premii. No i przejdźmy teraz do premii. Mamy super premię na wbijanie RP. Tą premią są wyścigi Hot Ring 2 razy kasa i RP. Druga premia to tryb adwersarza Biegacz Remix. Również 2 razy kasa i RP. Trzecia fajna premia to jest premia na finały napadów z mieszkania. Są one teraz 2 razy kasa i RP, ale przez wcześną godzinę nagrywania tego filmu po prostu mi się to nie wyświetla, jak widzicie na Pacyfiku. Pokażę Wam godzinę, nagrywam o godzinie 11:11. I ostatnia premia, dzięki której ten tydzień będzie przesuper dla każdego gracza solo, jest to premia 2 razy kasa i RP na napady z warsztatu. Teraz przejdźmy sobie do zniżek i wszystkie drogie apartamenty są tańsze o 40%. Druga premia to wszystkie warsztaty tuningowe są tańsze o 40%. A jeśli chodzi o ich renowację, to również są o tyle samo procent tańsze. W Legendary mamy tańszego Cyphera, Jestera RR, Visione mamy tańsze, Casco. W Warstocku mamy tańszą Hydrę. W Wanie z bronią o 30% mamy tańszą wyrzutnię EMP, a jak opłacacie GTA Plusa, macie cały asortyment wana z bronią tańszy o 50%, ale nie będę pokazywał, gdzie jest van z bronią, bo codziennie jest on w innym miejscu. I ostatnie trzy zniżki są w klubie samochodowym. Wynoszą one 30% i mamy tańszego Lynxa, Colli Brawler oraz Furore GT. I na sam koniec przejdźmy sobie do darmowego autka. W tym tygodniu jest to Nebula Turbo. I co trzeba zrobić, by zgarnąć tą furę za darmo? To musicie zająć pierwsze miejsce przez 2 dni z rzędu na wyścigach z klubu samochodowego. Wow, Rockstar poleciał grubo z tym wyzwaniem. No i to byłoby wszystko, co miałem Wam do przekazania w tym szybkim newsie. Trzymajcie się, papa. Pa.